Ta delikatna młoda kobieta musi bronić swojego królestwa przed wrogami, ale nie wie jeszcze, że jej główny wróg ukrywa się w pałacu. Oto Cesarzowa i wojownicy, który pokaże ci, jak wygląda prawdziwa odwaga. Wydarzenia w filmie rozgrywają się w starożytnych Chinach w czasach, gdy były one podzielone na kilka małych królestw. Księżniczka Feier z królestwa Yan zwraca się do swojego zaprzysiężonego brata, Chui Hu, i mówi mu, że jutro będą walczyć z armią Chao. Jej ojciec jest silnym wojownikiem, a ona wierzy w jego zwycięstwo. Gdy pada deszcz, dwie walczące armie rozpoczynają zaciętą bitwę. Walczą na miecze i kusze. Księżniczka widzi wielu rannych wojowników i oddaje ostatni hołd niektórym z nich. Feier dowiaduje się, że jej ojciec jest również ranny. Teraz generał Mo Yan Chui Hu ma poprowadzić kontrofensywę. To ten sam Chui Hu, zaprzysięgły brat księżniczki. Feier odnajduje rannego ojca i dowiaduje się, że chce on przekazać władzę królewską generałowi Chui Hu. Bohaterska bitwa trwa, a w jej trakcie wszyscy wojownicy z królestwa Yan dzielnie walczą o swoją ziemię. Armia Chao wycofuje się. Rannego króla odwiedza jego bratanek, Yen Haba, który narzeka, że nie został wybrany na głównodowodzącego. Król twierdzi, że Haba troszczy się tylko o władzę i swoje ambicje i nie obchodzi go los ludzi. Rozwścieczony mężczyzna wykańcza rannego króla. Ludzie żegnają się ze swoim królem. Zgodnie z prawem, jego córka, księżniczka Feier, ma zostać koronowana. Niektórym wojownikom się to nie podoba. Chcieliby, aby ich królem został generał Chui Hu, ale jest on nieślubnym sierotą i nie może ubiegać się o tron. Ceremonia prawie kończy się walką. Generał Chui Hu klęka przed nową królową i przysięga bronić królestwa Yan przed wszystkimi wrogami. Mimo to Haba i kilka innych osób nie jest zadowolonych z tego wyboru. Feier ogłasza, że przejdzie szkolenie wojskowe i poprowadzi armię do nowej bitwy. Mianuje generała Teng Bochanga swoim doradcą. Kiedy zostaje sam na sam z generałem Chui Hu, wyznaje, że król wyznaczył go na swojego zastępcę zamiast niej. Mężczyzna odpowiada, że tylko Feier jest w stanie zostać dobrym władcą i będzie jej pomagał w każdej sprawie. Rozpoczyna się szkolenie wojskowe. Feier musi walczyć na pływającej kłodzie i udaje jej się to, ale w pewnym momencie wpada do stawu. Kolejnym wyzwaniem jest bitwa konna. Niestety księżniczka ponownie przegrywa. Trzecia lekcja to walka na miecze. Feier wpada w błoto. Wstaje i upada ponownie. To bardzo wymagające. Chui Hu wspomina swoje dzieciństwo. Był bardzo blisko z księżniczką. Kiedy chłopiec wyjeżdżał na szkolenie wojskowe, Feier podarowała mu piękny kamień, który zachował do dziś. Księżniczka zauważa to i dziękuje swojemu zaprzysięgłemu bratu za szczęśliwe dzieciństwo i obiecuje mu, że nigdy go nie zawiedzie.
Nadszedł czas na kolejną próbę. Musi jeździć konno i strzelać strzałami do przeciwników. Fejer zręcznie unika strzał treningowych i skutecznie atakuje, jednak Chiwei Hu udaje się strącić ją z siodła. Tymczasem zdradziecki Yen Haba wynajmuje ludzi, by pozbyć się księżniczki. Kiedy Fejer myje konia w rzece, atakuje ją grupa bandytów. Wskakują do rzeki i atakują młodą kobietę pod wodą. Udaje jej się uwolnić i uciec, jednak bandyci ścigają ją i strzelają do niej zatrutymi strzałkami. Jedna strzałka trafia Fejer, a druga jej konia. Księżniczka pada na ziemię wraz z koniem. Tajemniczy pustelnik Duan Leng Huan zauważa to i rzuca się na ratunek księżniczce. Pozbywa się bandytów za pomocą pułapek i ukrywa młodą kobietę w swoim domu. Jest ona poważnie ranna, a Duan od razu zaczyna leczyć ją swoimi ziołami. W pałacu wybucha panika, ponieważ Fejer zniknęła bez śladu. Yen Haba mówi, że księżniczka przestraszyła się odpowiedzialności i haniebnie uciekła. Generał Chiwei Hu otrzymuje rozkaz natychmiastowego odnalezienia młodej kobiety. W międzyczasie Fejer odzyskuje przytomność w chatce pustelnika. Chwyta nóż i wychodzi na zewnątrz. Tam młoda kobieta widzi Duana i natychmiast go atakuje. Mężczyzna zapewnia ją, że nie jest jej wrogiem i prosi o pozostanie w jej domu, dopóki nie wyzdrowieje. Księżniczka jest nadal bardzo słaba, a Duan kontynuuje leczenie jej naparami ziołowymi. Mężczyzna chce zmienić jej bandaż, ale Fejer odmawia i próbuje zrobić to sama. Nie udaje jej się to jednak i prosi Duana o pomoc. Następnego dnia mężczyzna daje księżniczce kij, którego może użyć do zmiany bandaży. Pokazuje młodej kobiecie ogromny ul i mówi, że jest w nim leczniczy miód. Fejer próbuje wydobyć słodki przysmak z ula, jednak pszczoły natychmiast ją atakują. Jest zmuszona uciekać w bezpieczne miejsce. Nasi zabandażowani bohaterowie spożywają posiłek, a Duan przyznaje, że został pustelnikiem, ponieważ miał dość ciągłych wojen. W tym samym czasie zaczynają żywić do siebie romantyczne uczucia. Generał Chiwei Hu znajduje w lesie zatrutą strzałkę. W pałacu rozpoczynają się dyskusje o potrzebie nowego władcy dla królestwa Yan. Duan i Fejer szykują gigantyczny balon na ogrzane powietrze. Rzecz w tym, że mężczyzna z pasją marzy o lataniu w przestworzach niczym ptak, a marzenia należy realizować, czyż nie? Duan i Fejer wchodzą na mały taras widokowy i podziwiają niesamowity widok. Księżniczka rozumie, że musi dokonać wyboru. Albo będzie żyć z ukochanym mężczyzną, albo wypełni swój obowiązek wobec królestwa. Fejer nie może zasnąć. Żegna się z domem, w którym po raz pierwszy poczuła się szczęśliwa. Ze smutkiem patrzy na śpiącego Duana i kładzie się obok niego. Rano młoda kobieta wsiada na konia i rusza w drogę powrotną. Duan biegnie za nią, by pożegnać się z ukochaną. Fejer prosi Duana, by poleciał do niej swoim balonem na ogrzane powietrze. Generał Chiwei Hu pojawia się na drodze ze swoim oddziałem. Księżniczka przedstawia ich sobie i mówi, że Duan uratował jej życie. Mężczyzna jest bardzo zaskoczony, ponieważ nie wiedział, że przez cały ten czas żył z księżniczką. Fejer wraca do pałacu, jednak drogę zajeżdża im jeździec na koniu i informuje, że armia Cao przypuściła kolejny atak.
Księżniczka pędzi na pole bitwy. Jej doradca Teng Bo-chiang informuje ją, że Yen Huba odmawia mobilizacji swoich wojsk, dopóki jego roszczenia do tronu nie zostaną zaspokojone. Z tego powodu armia Cao ma dziesięć tysięcy wojowników, a oni mają tylko dwa tysiące. Jest tylko jedna szansa na wygranie wojny. Jest nią użycie Feier jako przynęty. To bardzo niebezpieczne, ale nie ma innej opcji. Król Cao widzi księżniczkę na czele swoich przeciwników i rozkazuje swoim żołnierzom schwytać ją, aby wymienić ją na duży okup. Zaczynają ją ścigać. Tymczasem łucznicy Yen wystrzeliwują w ich kierunku setki strzał. Wkrótce do bitwy wkracza piechota. Dwie armie stają do wściekłej, szalonej i dzikiej walki. Armia Cao ponosi ciężkie straty, tracąc konie i rydwany. Na rozkaz króla część jego wojsk rusza w pościg za Feier, która zwabia ich w pułapkę. Rzecz w tym, że w bujnym lesie ukrywa się jeszcze jeden oddział. W odpowiednim momencie dołączy do bitwy. Król Cao spada ze swojego rydwanu, a wojownicy Yen natychmiast atakują jego oddziały. Będąc otoczonym, wojska Cao oczywiście przegrywają bitwę. Co więcej, sama księżniczka dołącza do bitwy. Sama pojmuje księcia Cao. Król wrogiej armii wydostaje się z wody, a generał Chiu Hu natychmiast go atakuje. Feier jednak powstrzymuje swojego brata. Księżniczka mówi, że chce zakończyć tę wojnę. Tysiące wojowników już zginęło, ale za co zginęli? Feier rzuca miecz i mówi, że ich królestwa nie potrzebują wojny. Król i książę Cao odchodzą z resztkami swojej armii. Wojownicy Yen dopingują swoją odważną i jednocześnie mądrą księżniczkę. Po powrocie do pałacu Feier ogłasza Yen Hubę dezerterem i pozbawia go wszystkich tytułów. Ale ten człowiek nie ma zamiaru się poddać. Zdobywa nową, śmiertelną truciznę, na którą nie ma antidotum i postanawia ponownie pozbyć się księżniczki. Feier i Duan zawsze o sobie myślą i naprawdę za sobą tęsknią. Księżniczce trudno jest skupić się na sprawach państwowych. Odmawia uroczystej ceremonii koronacji na cesarzową i przyznaje Chiu Hu, że jest zakochana w swoim wybawcy. Generał mówi Feier, że Duan nie jest zwykłym pustelnikiem, a raczej legendarnym księżycowym wojownikiem. Była to najgroźniejsza armia w całych Chinach, która nie przegrała ani jednej bitwy. Dziesięć królestw zjednoczyło się przeciwko nim i raz zniszczyło ich armię w nocy. Tylko Duan przeżył w tej bitwie. Księżniczka Feier abdykuje z tronu. Chce, by generał Chiu Hu i doradca Teng Bo-chiang rządzili zamiast niej. Młoda kobieta opuszcza pałac na koniu. Chiu Hu zatrzymuje ją i prosi, by zmieniła zdanie. Widzimy, że generał również jest w niej szaleńczo zakochany. Ale nie można rozkazywać sercu i Feier pędzi do ukochanego. Pędzi przez pola i lasy, podczas gdy niczego nie podejrzewający Duan próbuje unieść swój balon w niebo. Mężczyźnie udaje się, a balon stopniowo nabiera wysokości. Feier pojawia się w pobliżu, a Duan zrzuca linę. Młoda kobieta wstaje i zostaje objęta przez ukochanego. Razem lecą w przestworzach i podziwiają niesamowite piękno otaczającej ich scenerii. To właśnie wtedy wyznają sobie nawzajem swoje uczucia.
Wieczorem balon opada. Fejer i Duan ukrywają się przed deszczem i spędzają swoją pierwszą wspólną noc. W tym czasie generał Chiu Hu zostaje poinformowany, że Yan Huba opuścił miasto wraz ze swoimi oddziałami. Wygląda na to, że chce zorganizować wojnę domową. Chiu Hu pędzi do lasu i znajduje miecz, który kiedyś należał do wojownika księżyca. Wkrótce spotyka Duana na brzegu rzeki. Rzuca mu ten miecz i wyzywa go na pojedynek o księżniczkę Fejer. Między dwoma najsilniejszymi wojownikami dochodzi do zaciekłego pojedynku, który kończy się remisem. Chiu Hu mówi Duanowi, że królestwo Yen jest zagrożone i prosi go, by zabrał Fejer daleko stąd. W międzyczasie dezerterzy prowadzeni przez Yen Hubę włamują się do pałacu i uzurpują sobie prawo do tronu. Generał Chiu Hu wraca do pałacu, a zdrajca Yen Huba natychmiast rzuca mu głowę doradcy, Teng Bochanga. Mężczyzna dobywa miecza, jednak natychmiast zostają w niego wycelowane setki strzał. Na szczęście wierni mu wojownicy chronią Chiu Hu tarczami. Generał Chiu Hu nakazuje im odwrót. Udaje im się opuścić pałac, ale jego żołnierze muszą poświęcić się, aby ich przywódca mógł uciec i ocalić siebie. Yen Huba wysyła swoich bandytów, by wyeliminowali księżniczkę Fejer i Duana. Dom pustelnika zostaje zaatakowany. Jednak nasi bohaterowie nie zamierzają łatwo się poddać i udaje im się pozbyć prawie wszystkich wrogów za pomocą różnych pułapek i broni. Nic dziwnego, bo to najlepszy wojownik i najodważniejsza księżniczka w Chinach. Niestety w pewnym momencie Duan rozprasza się podczas ratowania Fejer i dwie trujące strzałki przebijają jego ciało. Pomimo obrażeń ratuje swoją ukochaną i prosi ją o powrót do pałacu. Duan nie mówi jej, że nie ma antidotum na tę truciznę. Generał Chiu Hu znajduje w pobliżu jeszcze jeden oddział, który jest mu lojalny. Prosi swoich ludzi, by opuścili to miejsce, ale oni płaczą, mówiąc, że nie mają dokąd pójść. Chiu Hu bez strachu podchodzi do Yen Huby i wyzywa go na pojedynek. Jest gotów walczyć z całą armią zdrajcy i bez trudu pokonuje ponad dziesięciu jego najlepszych wojowników. Ale nawet tak wspaniały wojownik jak generał Chiu Hu nie może pokonać tak dużej armii. Mężczyzna postanawia umrzeć z godnością w bitwie, tak jak powinien to zrobić bohater, ale zamierza zabrać ze sobą do grobu jak najwięcej wrogów. Yen Huba strzela do Chiu Hu strzałą i rani go, ale nawet to nie jest w stanie powstrzymać wściekłego generała. Kontynuuje walkę, dopóki wrogowie nie zaczną przebijać go włóczniami. Nawet wtedy Chiu Hu jest gotowy do dalszej walki. Zdziera z siebie ubranie i zastrasza przeciwników swoim szalonym wyglądem. Księżniczka Fejer wkracza na pole bitwy. Widzi rannego Chiu Hu i obiecuje Yen Hubie zemstę za jej zaprzysiężonego brata. Generał daje księżniczce swój miecz, a ona wyzywa dezertera na pojedynek. Jest to bardzo niebezpieczna i bezlitosna walka, którą przetrwa tylko jedno z nich. Yen Huba wytrąca jej miecz z ręki i rzuca ją na ziemię. Ma zamiar uderzyć ją mieczem, ale Fejer chwyta włócznię i wykańcza zdrajcę. Młoda kobieta wstaje i widzi, jak inni wojownicy upuszczają miecze na ziemię. Generał Chiu Hu również upada na ziemię. Najwyraźniej jedna ze stu ran okazała się śmiertelna.
Księżniczka Fejer wraca do Duan i widzi, że jej ukochany nie żyje. Teraz jest zupełnie sama. Młoda kobieta wysyła Duana na ostatni lot balonem i wraca do pałacu. Staje się bardzo mądrą władczynią, kończy wszystkie wojny i nawiązuje pokojowe stosunki ze wszystkimi innymi królestwami.